Witajcie na kanale Kwasogranie, Franek Kolej za sterami Wisły Kraków. Kalendarz sprawdzamy oczywiście w pierwszej kolejności. Mamy mecz ze Stalą, potem mamy mecz pucharowy, więc oczywiście w tym meczu zagra druga drużyna. No i zobaczymy, jak sobie poradzą. Jak sobie poradzą, mam nadzieję, że dobrze. Tutaj szansę dostanie, no właśnie, szansę dostanie Listowski. Szansę dostanie Sztil. Na prawej stronie Terłipowskiego bym widział. Lichujin, Żukrowski. Tutaj będzie mógł się popisać Tomasiewicz. Starzyński na lewą stronę, Janasik, Krzyżanowski. Na bramkę zadowolony Grabowski. Grabowski jest zadowolony, więc Patel, Kolej, Uryga, Tacek. Tutaj będzie zmiana Szot, zagra. I chyba tyle. Będzie zmiana, jeśli chodzi o przód, Radkiewicz, Carbo za Rodado. Olejarka, Kozubal, Jagiełło, Lichujin, Tomasiewicz, Omajew. To jest ta druga nasza jedenastka. Terwipowski dostaje pierwszy raz szansę od e, pierwszych minut. Zobaczymy, jak Terwipowski się spisze. Raport przedmeczowy Hinokio, Dudek, e, Shikurin. No tutaj na pewno będzie to wymagające spotkanie, jak każde, jak każde na tym poziomie rozgrywkowym nie ma słabych drużyn, ale tak samo nie było ich e, słabych drużyn w pierwszej lidze. Walczymy o swoje i musimy wygrywać w każdym meczu. No, jak wiecie, raz na wozie, raz pod wozem, ale tutaj mecz ze Stalą jest ważny. Musimy pokazać, że ta druga drużyna cały czas utrzymuje poziom i potrafi wygrywać ważne spotkania. Teraz Sztil, Terwipowski, jest Tomasiewicz, Sztil, Terwipowski będzie wrzucał, tak jest, szuka podania Listkiewicza, Lichujin zebrał drugą piłkę, Lichujin zbiera piłkę, teraz Listkiewicz, Listowski, <laughs> Listkiewicz, Listowski miał już piłkę przy nodze, Kolej, Kolej, dobre zagranie do Starzyńskiego, kibice Wisły Kraków gwiżdżą, te akcje nie podobają mi się, wchodzi Krzyżanowski, Krzyżanowski zatrzymany przez obronę Stali Mielec. Daleka piłka do Hinokio, Hinokio na skrzydle, ja pamiętam w Puszczy Niepołomice ustawiałem go na środku pomocy. Tutaj musimy uważać na te akcje, na te akcje Stali. Teraz dobry przechwyt, Terwipowski przegrywa z Ołkowiczem wracającym po piłkę.
Teraz Kolej, Kolej, no ale Patel nie musiał w ogóle martwić się o interwencję w tym spotkaniu. Na ten moment Stal groźnie atakuje, ale bez, bez tego ostatniego wykończenia. Teraz Listowski, jest Starzyński, Listowski, podanie do Tomasiewicza, świetna piłka do Tomasiewicza. Tomasiewicz, udało mu się jeszcze oddać strzał, ale on był zbyt lekki, nie mógł zaskoczyć bramkarza. Ale aczkolwiek lekkie problemy chyba stworzył bramkarzowi Stali. Teraz Lee Hu-jin oddaje strzał. Tutaj mógł się lepiej zachować w tej sytuacji zawodnik Wisły. Sztil będzie dośrodkowanie szukał Listowskiego. Tutaj Listowski, on jemu ciężko jest zbierać te górne piłki ze względu na wzrost, przegrywa te pojedynki główkowe, ale próbuje. Wołkowicz. Dobrze, teraz zatrzymaliśmy to rozpędzenie tej akcji Stali Mielec. Wisła Kraków próbuje bliska i to tam e, niebezpiecznie Tomasiewicz. Dobrze Sztil. Sztil, Sztil, zerwał się Sztil, e, ucieka obrońcą, będzie szukał tutaj, e, będzie szukał bramki Listowski i tak się dzieje. jeden zero, zawodnik z numerem dwadzieścia sześć Listowski zdobywa gola numer jeden. Wisła prowadzi w meczu ze Stalą, gra odważniej, gra pewniej. Jeszcze nie wszystkie akcje są konstruowane w sposób, który byśmy chcieli, ale ta drużyna druga też ma potencjał, by tutaj walczyć o punkty w Ekstraklasie. Wiemy, że odejdzie Campo, wiemy, że odejdzie Uryga, wiemy, że jeszcze przyjdą na pewno jacyś piłkarze, którzy będą wzmocnieniem. Mamy cztery miliony na koncie, będziemy przypatrywać się tej sytuacji dynamicznie i w drugiej połowie sezonu na pewno ściągniemy posiłki. Teraz Uryga, świetnie zablokował Uryga tą akcję. Terlipowski, Terlipowski w końcu, dobry Terlipowski zbiera się z tą akcją ofensywną. Tomasiewicz, Tomasiewicz, Listowski, dobra piłka do Krzyżanowskiego, który tu wspiera atakami drużynę wiślacką. Lichujin, Tomasiewicz do Sztila, Sztil, Sztil będzie próbował strzelić na bramkę, ale Dudek tutaj świetnie broni. czterdziesta czwarta minuta, piłka do Lichujina, Lichujin, Lichujin zabiera się ze strzałem, no, jeszcze Listowski i Dudek. Pierwsza połowa za nami. Wydaje się, że na razie drużyna Wisły Kraków rozgrywa bardzo dobre spotkanie. Moglibyśmy przypieczętować to zwycięstwo czy prowadzenie jeszcze jedną bramką i na pewno by uspokoiło to troszkę grę z przodu. Niestety musimy sobie radzić z, tym razem z atakiem Stali, ale teraz dobrze wybici z tej akcji piłkarze z Mielca. Teraz Sztil, traci futbolówkę Sztil. Niedobrze, niedobrze. Pinokio, Patel broni. Niezadowolony Patel. Listowski. Patel broni, świetnie. Dalekie wznowienie piłki do Starzyńskiego. Starzyński. Bardzo dużo piłkarzy w czerwonych, w niebieskich koszulkach na własnej połowie. Teraz Sztil. No i nie wiadomo, do kogo Tomasiewicz podawał, bo ta piłka raczej e, mogła zostać lepiej, lepiej rozegrana. Teraz Tomasiewicz. Świetne podanie do Listowskiego. Słupek ratuje e, drużynę z Mielca. Będzie zmiana, zejdzie Tomasiewicz, wejdzie Carbo. I chciałbym zobaczyć Radkiewicza za Sztila. Terlipowski. Starzyński wraca. Teraz świetnie Wołkiewicz, ale jest Kolej. Uryga. Kot. Dobra piłka do Terlipowskiego. Terlipowski do Sztila i tutaj a, był faulowany? Był faulowany Sztil? Nie, był spalony. Uryga. Szot, Terlipowski do Szota. Błąd Terlipowskiego. Dobrze, teraz Terlipowski naprawił swój wcześniejszy błąd. Piłka do Radkiewicza, ten do Lichudzina, Lichudżin do Starzyńskiego, Starzyński na krótko chciał do Lichudzina oddać tą piłkę, ale niestety nie tym razem. Dobrze, Wisła. Szot. Szot. Listowski, Listowski, Listowski. Kolej. Bardzo dobra interwencja Koleja. Świetnie w tempo. Listowski zobaczył wybiegającego Terlipowskiego. Terlipowski, dobre przyjęcie, jest Radkiewicz, Radkiewicz. Mają piłkę przy nodze, teraz Szot, Szot, Radkiewicz. Zabrakło, zabrakło centymetrów, żeby przejąć tą piłkę. No i mamy wygraną, mamy zwycięstwo, mamy trzy punkty. Oby ten wynik poszedł dalej w świat.
Statystyki, no byliśmy drużyną lepszą, częściej atakowaliśmy, aczkolwiek drużyna nie została dobrze oceniona. Lichu Jin, Carbo bardzo słabo po tej zmianie, Terlipowski, dobre spotkanie, Kolej, Kurygano, Patel nie miał co robić, nie miał Patel co robić w tym spotkaniu, osamotniony, ale najważniejsze, najważniejsze, że udaje się wygrać.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu.
Zobaczę, jak jeszcze przez kilka spotkań będzie spisywał się, spisywał się ten skład i Terlipowski, bo o nim myślałem.
Dziękuję.
I jak będą się spisywać, zobaczymy. To jest ważne w kontekście wzmocnienia, wzmocnienia naszego zespołu. Będziemy obserwować zawodników, którzy do nas dołączą. Tak jak mówiłem, na pewno, na pewno będziemy skupiać się na zawodnikach na pozycji obrońcy środkowego. Tutaj musimy zdecydowanie tą formację wzmocnić i teraz będziemy szukać, czy pojawi się jakiś piłkarz, który no, będzie zawodnikiem, który wskoczy do składu i od razu uzupełni naszą drużynę i będzie wzmocnieniem, bo o to chodzi, żeby ten zawodnik dał nam jakość z przodu. Pomyślimy, który to będzie zawodnik. No i ta lewa, prawa strona, zawodnik bardzo mobilny też się przyda. Zmienimy sobie skład od razu na drugie spotkanie. Wraca do składu Rodado, Młyński na lewą stronę, Antonik, Gryszkiewicz w środku, Kolej poprawa, Żukrowski. Tutaj widzimy, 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 no właśnie, kto zagra z przodu, czyżby Kozubal, czy Żyra, czy nie, no Jagiełło, Janasik lewa strona, Zacek prawa strona, Kurminowski za Sztila, Sztil, Terlipowski, Tomasiewicz, Terlipowski jest Amajew, więc nie wiem, czy Terlipowski będzie, ale może za Carbo. I chyba wyjdziemy w takim składzie: Lichu Jin, Listowski jest, Radkiewicz jak coś z przodu, Tomasiewicz, Grabowski. No właśnie, tutaj brakuje nam jeszcze, jest Listowski, Sztil, e, brakuje, no mamy tego Radkiewicza takiego mobilnego. Zobaczymy, jak ten skład będzie wyglądał w tym najbliższym spotkaniu. Dziękuję Wam za dzisiaj, no i zapraszam Was na spotkanie. Trzymajcie się, cześć.